Witam ponownie na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić e, takie mikołajki na stół świąteczny. Bardzo proste. Zapraszam do oglądania mojego filmu. Tutaj mam pomidorki koktajlowe i zacznę od przygotowania pomidorków. Odkrajam tutaj. I teraz odkrajamy górną część pomidorka. To będzie kapelusz. Robię to w ten sposób. Tutaj mam kulki sera mozzarelli, które użyję do zrobienia mikołajków. A tutaj mam ser śmietankowy neutralny, który też użyję do ozdoby naszych mikołajków. I teraz posmaruję odrobinę sera na pomidor. Robię to w ten sposób. Na to przyklejam kulkę mozzarelli i tak to wygląda. I teraz nakładamy kapelusik, ale zanim nałożymy kapelusz, to też użyję sera e, śmietankowego. Czyli posmarujemy kapelusik serem i nakładamy.
Tutaj mam czarny pieprz i goździki. Yy, zrobię teraz oczka używając goździki. I teraz e, zrobimy brodę Mikołajkowi. Użyjemy do tego też e, sera śmietankowego. Robimy to w ten sposób. I tak nasz Mikołajek wygląda. Ups. I teraz y, zrobimy nos z granatu, z pestki granatu. Robimy to w ten sposób. Ups, mam pestkę granatu. I tak wygląda nasz Mikołajek. I tak wyglądają mikołajki z pomidorów koktajlowych. A teraz zrobię mikołajki z papryki czerwonej. Tutaj mam nieduże czerwone papryczki, z których zrobimy też mikołajki. Na stół świąteczny bardzo ładna dekoracja. Odkrajam tutaj yy, papryczkę, yy, oczyszczam z gniazda nasiennego. Robię tak z każdą jedną. I papryczki są już oczyszczone. Teraz odkrajam górną część papryki, to będzie nasza czapka. I wypełniamy papryczki y, serem y, śmietankowym. Robię to w ten sposób.
I nakładam na to czapkę. I tak to wygląda. Teraz jeszcze zrobię brodę. Brodę też oczywiście uformuję e, serkiem śmietankowym. Tak to wygląda. I teraz potrzebne są czarny. I teraz potrzebujemy czarny pieprz do oczków. Robię to w ten sposób. I nos zrobimy też z albo czerwonego pieprzu, albo z, z granatu. Pestkę z granatu mam tutaj. I tak wygląda nasz Mikołajek. Ups. I tak się prezentuje. Mhm. I tak wyglądają Mikołajki, które możemy zrobić na stół świąteczny. Jak widzicie, wyglądają bardzo wesoło i też apetycznie, bo na pewno papryka z serem smakuje wyśmienicie. I to to by było na tyle dzisiaj. Życzę Wam wesołych świąt. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.